Zasada działania gazowej absorpcyjnej pompy ciepła. Podczas spalania paliwa w palniku gazowym, w komorze spalania wytwarza się ciepło dostarczane do warnika. Pod jego wpływem z roztworu bogatego amoniak-woda następuje odparowanie amoniaku. Pary amoniaku o wysokim ciśnieniu i temperaturze przechodzą przez półki rektyfikatora. W procesie rektyfikacji pary amoniaku kontaktują się z roztworem bogatym i dzięki temu opuszczają tą część warnika, prawie całkowicie pozbawione pary wodnej. Czynnik trafia do deflegmatora, gdzie następuje dalsze oczyszczanie pary amoniaku z pary wodnej. Następnie pary amoniaku oddają ciepło w skraplaczu, podgrzewając wodę centralnego ogrzewania, ciepłej wody użytkowej, i w postaci ciekłej czynnik dopływa do elementu rozprężnego. Za zaworem ciekły amoniak o niskim ciśnieniu i temperaturze doprowadzany jest do parownika, gdzie pobiera ciepło z otaczającego powietrza i odparowuje. W absorberze pary amoniaku absorbowane są przez roztwór ubogi. Roztwór ten kierowany jest do absorbera. Z dolnej części warnika zostaje on rozprężony do niskiego ciśnienia i w postaci deszczu rozpylony w absorberze. Amoniak pochłaniany jest przez krople wody i w ten sposób powstaje roztwór bogaty. Mieszanina bogata w amoniak kierowana jest do wymiennika rurowego, tego samego, w którym następuje skraplanie czynnika, gdzie oddaje do wody grzewczej ciepło powstałe w procesie absorpcji. Silny roztwór transportowany jest w układzie za pomocą membranowej pompy olejowej, która powoduje obieg czynnika w obiegu całej instalacji szczelnego, absorpcyjnego układu chłodniczego. Obieg tego czynnika powraca poprzez wężownicę deflegmatora i absorbera, a następnie powraca do generatora. Cały proces powtarza się cyklicznie.